Siema, witajcie. Dzisiaj taki szybki troszeczkę odcinek z tego względu, że właśnie sprzedaję dzisiaj moje gogle Fat Sharki analogowe i w zasadzie to jest odcinek na temat, dlaczego wybrałem cyfrę. No bo nie będę porównywał tych dwóch systemów, bo nie ma sensu, można porównać cyfrę do cyfry albo analoga do analoga jakiegoś. Tutaj jest pole do popisu bardzo duże, natomiast porównywać te dwa systemy nie ma sensu, co będę udowadniał wszystkim, że Ziemia jest okrągła. No jest okrągła. Cyfra jest po prostu lepsza. Dlaczego? Obejrzyjcie. Zapraszam. Zacznę od tego, że przez 2 lata latałem analogiem i to takim naprawdę zacnym zestawem, bo to są gogle Fat Shark HDO z Rapid Fire'em, nadajnik tutaj jest TBS Unifi Pro V3, kamerka Foxeer Predator Micro V4. Spisywało się to naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Złego słowa nie powiem na ten temat, natomiast to po prostu deklasuje pod każdym względem. Nie tylko tej jakości HD, w którą widzimy i po prostu szczena opada, jak się ogląda obraz w tych goglach. Po prostu mamy takie wrażenie, że uczestniczymy naprawdę tak, jakbyśmy siedzieli w tym dronie, wszystko widzimy z bliska, w bardzo dobrej jakości. I tak naprawdę wzbraniałem się przed zakupem takiego zestawu z dwóch powodów. Po pierwsze, no, trochę kosztuje, a nie chciałem najpierw sprzedać tego zestawu, żeby kupić drugi, bo też do końca nie byłem pewny, czy to jest takie naprawdę super, jak chwalą. Natomiast sprzedałem Phantoma 4 Advanced, więc miałem kasę, kupiłem gogle V2, 2900 zł kosztowały i Vistę z kamerą właśnie Nebula Micro V2, 700 zł to kosztowało. Wsadziłem do Bumblebee'ego, no, okazało się, że po prostu to był strzał w dziesiątkę. Penetracja sygnału, jakość tego sygnału, nawet na tej Nebuli jest naprawdę dużo, dużo lepsza i nawet jakby nie było tych kamerek DJI czy tam Nebuli Pro, to i tak bym przeszedł na cyfrę. Co chciałem powiedzieć? Oczywiście przeszedłem do pięciocalówki na cyfrę. Kupiłem sobie kamerkę DJI tutaj i też jest Vista. Jest pewien problem z dostępnością tych kamer, nie ma co ukrywać. Nie wiem, o co tam dokładnie chodzi, nieważne. W każdym razie dla chcącego nic trudnego kupiłem kamerkę DJI i na przykład przepaść to jest między tym a tym, bo tu jest <laughs> naprawdę dużo lepsza jeszcze jakość niż na tej Nebuli. Udało mi się też ostatnio kupić Vistę z Nebulą Pro, także będzie taka sama jakość jak tej kamery, tylko w tym dronie, bo tego już będę przerabiał na cyfrę. Co chciałem powiedzieć? Penetracja sygnału jest dużo lepsza po prostu na cyfrze i jakość jest dużo lepsza, więc nie ma się jakby nad czym zastanawiać. Jeśli chodzi o zasięg, obydwa systemy mają rewelacyjne zasięgi, natomiast na tym się czujemy bardziej pewnie, bardziej komfortowo, lepsza jakość, więcej możliwości daje. Po prostu pracuje się na tym lepiej. Ja akurat latam komercyjnie, rekreacyjnie trochę mniej, ale nawet jakbym latał tylko rekreacyjnie, to wolałbym latać cyfrą zdecydowanie. Po prostu te wrażenia, doznania są dużo, dużo lepsze. Zasięg naprawdę zaskakuje. Jakiejś latencji tych spraw nie zauważyłem. Zaskoczyło mnie po prostu to, że jest duży zasięg, nawet gdzieś tam chowając się za drzewami nie było najmniejszego problemu. Gorzej właśnie wygląda sprawa w analogu. Jeśli chodzi o tak naprawdę koszty, bo sobie tu policzyłem, ile to wszystko kosztowało. Za te gogle dałem 1800, pamiętam, 650 to był odbiornik, 170 zł bodajże VTX, kamerka też gdzieś ze 170, kontra taki zestaw cyfrowy, to jest różnica tak naprawdę rzędu 700 zł, jak wyliczyłem, więc czy to jest dużo droższe? No trochę droższe jest, ale jakby i tak wydając tysiące na tą zabawę, na ten sport, naprawdę 700 zł więcej dać, to według mnie to nie jest żaden argument. Jeśli ktoś się zastanawia jeszcze, czy przesiąść się na cyfrę, albo czy wybrać cyfrę lub analoga, zdecydowanie z pełną świadomością, z pełną odpowiedzialnością powiem, kupujcie po prostu cyfrę. Nie jestem jakimś fanboyem DJI, absolutnie. Gdyby to był gogle Fat Sharka, to bym po prostu powiedział, kupujcie cyfrę Fat Sharka, bo to jest zarąbiste, to jest warte po prostu swoich pieniędzy i no, będziecie na pewno zadowoleni i komfort waszej pracy czy waszych doznań z rekreacji w tym sporcie będzie na pewno zapewniony w 100%. Oczywiście jak ktoś tam lata sobie jakiś racing i tak dalej, to w ogóle tego tematu nie poruszam. Tutaj analog, niech sobie będzie. Pokażę Wam jeszcze parę ujęć z tego drona, czyli z tą kamerką Nebula Micro. Pokażę Wam oczywiście DVR z tych gogli, z tej pięciocalówki i takie małe porównanie z tą penetracją, jak wygląda obraz, lecąc w tym samym miejscu na analogu i na cyfrze. Mam nadzieję, że komary dadzą pożyć. To co? Lecimy.
Na razie obraz oczywiście wygląda bardzo dobrze, ale zobaczymy tutaj, jak to będzie wyglądało za tymi drzewkami. Już pierwsze zakłócenia się pojawiają. Ja już powiem szczerze, słabo widzę. Także no to jest analog. No nie spodziewałem się, że aż tak kiepsko, no come on. Także serio? Serio? No to jest po prostu żart. Tym się nie da latać. A zobaczymy jak cyfra oczywiście, bo nie chcę tu nic mówić, ale w tym momencie analogiem to jest w ogóle tragedia. Także sami widzicie. Analog za drzewami nie istnieje latanie. Zobaczymy, jak ta cyfra sobie poradzi. Dobra, przełączę sobie tylko na impulsa. Dobra, mamy impulsa. Aha, buzerek. Informuje mnie, że czas minął. Dobra, tutaj DVR się uruchomi sam po starcie, jak to w cyfrze właśnie bywa. Także uzbrojony, chyba nagrywanie nawet poszło, dobra. No to lecimy cyfrą, proszę bardzo, obraz oczywiście krystaliczny, doskonały, widzę super, idealnie wszystko, ale nie chcę mówić hop, bo może się okazać, że zaraz go stracę. No nie, w tym miejscu na analogu już nic nie widziałem, a tutaj proszę bardzo, obraz jest bardzo dobry i chciałoby się polecieć gdzieś tam dalej jeszcze, ale czy jest sens? Spójrzcie na to. Spójrzcie. Jestem za drzewami, za mega drzewami i obraz jest jak najbardziej dobry, czytelny. Tam nie wiem, 17 megabitów było, ale no i co z tego? Jak ja po prostu widzę, gdzie lecę, tak? O, tutaj przylagowało, ale tu już się centralnie schowałem za drzewa, więc... Ja myślałem, że ten test tak naprawdę odbędzie się w ten sposób, że ja sobie tu jednym i drugim polecę w te krzaczki. Natomiast cóż, cyfrą, dobra, dalej nie lecę, bo mi szkoda drona. Cyfrą spoko, wleciałem tu w krzaczki, nie ma problemu, o, tu woda jest. Natomiast analogiem w ogóle nie ma opcji, żeby tutaj nawet dolecieć, po prostu nic nie widać. Także jak sami widzicie, że penetracja cyfry jest no naprawdę znacznie lepsza, no i oczywiście ta jakość obrazu. Jestem Bogiem, bo latam cyfrą.
<laughs> Tak. Cyfra wins. Miałem tu jeszcze parę rzeczy powiedzieć, ale właśnie się zastanawiam, czy jest sens. Różne komentarze i różne opinie są na ten temat. Generalnie mógłbym to podsumować w ten sposób, że też jest coś takiego jak kwestia gustu. No jednym po prostu bardziej odpowiada analog i jakby nie kwestionują tego, że nie wiem, cyfra jest naprawdę bardzo dobrej jakości, że jest super fajnie, ale oni po prostu wolą analoga, a drudzy po prostu po przesiadce, tak jak ja, z analoga na cyfrę, na analoga już tak naprawdę nie to, że nie chcę patrzeć, po prostu nie mam potrzeby tym latać, nie chcę tym latać, dlatego właśnie dzisiaj to sprzedaję. No i to by było na tyle, także jeśli ktoś się jeszcze zastanawia, to naprawdę ja mogę z czystym sumieniem polecić cyfrę. Nie widzę tutaj żadnych argumentów, które by mówiły za tym, żeby nie kupować cyfry, a na pewno, jeśli ktoś się zdecyduje, będzie mega, mega zadowolony. Nie ma sensu w tym momencie ładować się po prostu już w analoga, bo moim zdaniem to już powoli staje się przeszłością. Także pozdrony dla wszystkich, trzymajcie się, do następnego, cześć!